Siema, ogólnie po mnie słychać, że już trochę choroba mnie dojechała, ale spokojnie, mam już leki, powinno w sumie, nie wiem, chyba kolejny dzień push powinno być już normalnie. <coughs> No i co? Operatora nie ma, jak widać. Wykruszył się. I co? Chcę zrobić szybko trening, nie chce mi się go robić. Co jeszcze? 12 koła kroków zrobione to do teraz. Czy odpocząłem przez te 2 dni? No myślę, że nie. Ale to tylko moja subiektywna opinia. No i co? Będą hantle, chcę sprogresować na nich. Już nie chcę, żeby tak latały mi te hantle przy powtórzeniach. Już mógłbym nie sprogresować, tylko żeby te hantle tak mi nie latały. No i co? Będę się ważył za 2 dni. Fajnie, jakby waga spadła. No ale już myślę, że trzeba te kalorie odcinać. Tak mi się zdaje jednak. Kroków na pewno nie będę dał, bo to jednak to bardzo podwyższa chodzenie w ciągu dnia i nieraz po prostu czasu nie ma na ten spacer, a nie, że mi się nie chce. No i po prostu to wydłuża, że każdego dnia muszę to robić i to jest taki mankament tego. Więc albo kalorie, albo tego cardio dodam. Ale prawdopodobnie kalorie obecne już do 3 koła. Bo na razie jeszcze 3,150 jest. No i co? No i chyba tyle. Widzimy się przy hantlach. Kurde, w sumie dzisiaj zimno jest. Więc lata jeszcze nie ma. W sumie czekam na lato. A już jest, kurczę, pod... Który dzisiaj jest? No już jest praktycznie koniec kwietnia, jest dość chłodno. Więc tak dziwnie. No dobra, ale nieważne. Mniejsza to przecież idziemy trenować, a nie przejmować się pogodą, więc do hantli się widzimy.
Ja ostatnia seria do
Długo, długo.
Ale w sumie powiem ci, że kierowca.